No i nadszedł ten czas. Jeszcze tylko kilka chwil i sędzia rozpocznie dzisiejszy mecz. Liczę na solidną dawkę piłkarskich emocji. Witamy Państwa serdecznie. Naprawdę trudno o lepsze warunki do gry. Czy trzeba kogoś zachęcać, by spędził z nami ten czas? Proszę nigdzie nie odchodzić. Będzie się działo. Specjalnie dla Państwa przy mikrofonach Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś wspólnie oglądamy mecz o punkty w najbliższej naszym sercom lidze, Ekstraklasie. Zespół Zagłębia Lubin gra z Radomiakiem.
Ciekaw jestem, co zaprezentują dzisiaj zawodnicy obu drużyn. Kibice są głodni dobrej gry, więc piłkarze nie mogą ich zawieść. Oby nie zabrakło tutaj zaangażowania.
Nie, niepotrzebne to było. Utrata panowania i piłka poza boiskiem. I tracą teraz posiadanie piłki.
This is a message for Andy Topham.
Roberto Alves.
That's Andy Topham. Can you please return to your vehicle immediately? Thank you.
O, i to był książkowy odbiór piłki. Z taką grą chyba chcą zaprosić do pressingu. Przy piłce Jan Grzesik. Uderza na bramkę. No i proszę, rzut karny. Będzie znakomita wręcz okazja, by wyjść na prowadzenie. I piłka ląduje w bramce. Mogło się podobać. Bardzo pewne i spokojne wykonanie tego rzutu karnego. Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Dąbrowski traci piłkę po tym doskoku. A teraz będzie dobra okazja. Groźnie było. Dobra interwencja.
Tomasz Makowski. Damian Dąbrowski. Odbiór jak z podręcznika, brawo. Rafał Wolski. Roberto Alves. Może coś być z tego podania. Piłka do Grzesika. Ależ tutaj, co teraz zrobi? Skutecznie interweniuje i wybija piłkę. Uwaga, nie może dopuścić do straty. Kopacz. Ach, niewiele brakowałoby dojść do tej piłki. No ale mamy out. Teraz może być groźnie i dobrze teraz w obronie. Nie przepuścili tego dośrodkowania. Kończymy pierwszą połowę. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. No i teraz prowadzi ten rajd do środka boiska. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. Prostopadłe zagranie piłki. Doskonałe teraz zachowanie w obronie. Zagrożenie oddalone. Zagłębie ma trochę miejsca na skrzydle. Ależ teraz kapitalny timing w obronie. To była naprawdę dobra pierwsza połowa. Występ z pewnością podobał się fanom.
Tomku, prowadzą i zawdzięczają to właśnie jego trafieniu, więc nie sposób się przyczepić do tego, jak gra.
Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie. Ten kontratak zaczął się nieźle, ale nic z tego nie wyszło. Przy takiej interwencji rywal jest bezradny. Okazja może być groźnie. Strzał, słupek, piłka w grze.
I to już koniec akcji. Sytuacja wyjaśniona.
No i nie ma wyrównania. Zabrakło tutaj odrobiny szczęścia. Bramkarz też miał nietęgą minę, ale piłka tylko zadzwoniła o bramkę. Ostatecznie do niej jednak nie wpadła.
Ciekawe, czy z tej kolejnej akcji coś wyniknie. Czy znowu... Uwaga, będzie szansa bramkowa! Tak, można się było tego spodziewać. Sędzia dyktuje rzut karny, a to oznacza, że będą mieli okazję do wyrównania. Nikt specjalnie się nie przejmie żółtą kartką, normalna rzecz, ale za chwilę może być kara dotkliwsza. I piłka w siatce! Dla strzelca rzutu karnego wykonanie swojej powinności nie było szczególnie trudne. I mamy remis. 1-1. Roberto Alves. Piłka odbita. Będzie rzut rożny. I teraz sztab szkoleniowy postanowił, że przyszła pora na zmianę. No i już po akcji. Dobrze bramkarz, spokojnie interweniuje. Zagłębie Lubin atakuje, nie rezygnuje, chce wygrać. Pamięta o zasadzie, że gra się do końca. Dogodna sytuacja, ale chyba się pogubił i w efekcie wznowienie od bramki. Roberto Alves. Tak więc przed nami tylko jedna dodatkowa minuta.